Dziewczyny! Dziewczyny! Razem! To znaczy równo, a nie jak każdej się widzi. No, jak każda kiedy indziej oddech mierze, kiedy indziej frazę kończy, to to jest jakaś masakra, a nie chór. No Mieciu?
Tak. Przecież każdy inny płuca ma, to jak oddychać jednakowo?
No, udusić się można. A ja na ten przykład nie mogę szybciej oddychać, bo dostaję zadyszki.
Nie, no Boże! Boże.
Właśnie dlatego gospel wydaje mi się dla pań taki odpowiedni. A może teraz by pani spróbowały?
No, czemu nie? Ja na przykład teraz to mogę wszystko śpiewać.
Proszę.
Jeszcze raz zaczniemy, ale śmiało, z sercem i żywiołowo. 3, 4.
Tak źle się czuję nad ranem. Południe również bardzo mi źle. Tak źle. Wieczorem zawsze to samo. Dlatego idę nad rzekę utopić w niej grzechy swe. Nikt nie moich grzechów wór, łagodnej rzeki nurt, łagodnej rzeki nurt, łagodnej rzeki nurt, niech przyjmie raz moich grzecznych sznur, łagodnej rzeki nurt. Ja nie chcę więcej płakać już. Ja nie chcę płakać, nie chcę płakać, nie, nie chcę płakać. Ja nie chcę płakać już, już, już. Ja nie chcę płakać, nie chcę płakać, nie, nie chcę płakać. Ja nie chcę płakać już.